W Dolinie Muminków zapanował spokój, ale czy na pewno?
A gdzie Muminek i panna Migotka?
Wiem, co oni robią, ale nie powiem.
Przypuszczam, że jest na dachu.
Pokaż, jak szybko to robisz.
Co to za hałas?
Uprawiamy.
To doskonale, bardzo się z tego cieszę. Rób to, tylko dokładnie.
No to do roboty. Skoncentruj się, Migotko, musisz pchać mocniej.
O, podejrzewam, że dzieci znalazły sobie jakąś zupełnie nową zabawę.
Wszystko jest w porządku, naprawdę nic złego się nie dzieje.
Zaczekaj.
Czuję się doskonale.
Halo, Muminku!
Oj. Tak, tatusiu?
Przepraszam, że wam przeszkadzam. Czy moglibyście zachowywać się trochę ciszej?
Nie trzeba, tato! Chodź tu, przelecisz pannę Migotkę.
Zaczekaj, już idę.
Uciekaj, Migotko! Uciekaj! I co teraz zrobimy?
Może lepiej chodźmy na dwór. Muminku, dokąd mnie prowadzisz?
Nie pytaj, tylko chodź.
Co się stało, kochanie?
Wiesz, co oni wyprawiają?
Oczywiście, że wiem.
Dzieci a ty tu spokojnie siedzisz?
Mówiłam im, żeby uważały.
Ale dla twojego spokoju pójdę go poszukać.
Nasz szałas.
Dom tylko dla nas. Co widziałeś?
Nic się nie bój, nie ma żadnych dzikich zwierząt.
Na pewno? Pamiętaj, nikomu ani murmuru, będzie nasza tajemnica. La, la, la.
Ma się rozumieć. Teraz mogę czuć się jak Tarzan. Pomału wstaję.
Nareszcie.
Jest dużo szybszy niż myślałem, ale nie widzę żadnego otworu.
Musisz patrzeć uważniej. Widocznie się nie przyłożyłeś. Wy mężczyźni jesteście zbyt niecierpliwi.
Hej, Migotko, Migotko, udało mi się, udało mi się! Znalazłem! Jaka wspaniała muszla! Ciekawe, co jest w środku. O! Kto by pomyślał, że tu tak płytko?
Tak ci się zdaje. O, tam w środku coś jest, czuję, jak się rusza.
O!
O! Nieziemsko pięknie.
Głupcy! Myślą, że tak łatwo wywieźć mnie w pole.
Co to?
Nie wiem.
Brzmiało jak ryk bardzo dzikiego zwierza.
Muminku! Już zapomniałeś, że umawialiśmy się na dziś?
Ja się nie umawiałem.
Muminku, proszę, powtórz mi, co ona powiedziała.
Nic takiego, nie warto sobie strzępić języka.
Nie wymiguj się.
Właśnie, że się umawiałeś i to właśnie dziś.
Mi, poradzimy sobie sami.
Jesteś pewien, że do niczego wam się nie przydam?
Posłuchaj mnie, nie wtykaj nosa w nie swoje sprawy.
Ja tylko obserwuję, żeby w razie czego wkroczyć do akcji.
To nie zabawa dla maluchów.
Zwariowałeś czy co? Jeszcze zobaczymy, kto tu jest dorosły. Zawołam tu wszystkich.
Coś ty, nie trzeba mieszać w to policji.
Ja nie ruszam się stąd na krok. Migotko, chodź, to będzie świetna zabawa.
Przestań, łaskoczysz mnie!
No i widzisz, jakie mam wyniki?
Dramatyczne przeżycia sprawiły, że wszyscy zapadli w błogi sen. Dla Muminka jednak przygody jeszcze niezupełnie się skończyły.
Co ci jest, Muminku? Czy jesteś niewyspany?
Coś mnie obudziło w nocy, nie mogłem zasnąć i czytałem.
Akurat!
Słucham?
Akurat wcale nie czytał.
Dlaczego tak mówisz?
Bo nie czytałeś, ja też nie spałam. I bardzo dobrze wiem, co robiłeś w nocy.
Spałaś i przyśniło ci się nie wiadomo co. Śpieszę się, mamo, dziękuję.
Wiem, co robiłeś w nocy, widziałam.
Nie lubię słuchać, jak ktoś opowiada, co mu się śniło. To nudne.
Nic nie rozumiem. O co tu chodzi?
O nic ważnego. Tak sobie tylko żartowałam. Ja też się śpieszę, dziękuję. Przede mną nic się nie ukryje, zwłaszcza nic ciekawego. Włóczykiju, mam świetny pomysł.
Jaki?
Zacznijmy się ze sobą spotykać.
Wielkie dzięki, będę zaszczycony.
Będziemy chodzić ze sobą jak para zakochanych.
Dlaczego? Czy masz jakieś powody?
To są tak samo moje sprawy jak twoje.
Powiem ci, ale przyrzeknij, że nikomu nie powiesz. To ważne.
Co?
Zobaczysz później. Teraz zrobimy coś niezwykłego.
Jak sytuacja?
No, w porządku. Tu jest dziura.
Musisz mocniej, Włóczykiju. Ale tu nudno. Z całej siły przecież ledwo się posuwamy.
O, o!
Tak, tak, świetnie tędy. No jeszcze kawałek, dalej!
Cudowne uczucie.
<laughs> Udało się!
To była zabawa.
Jak to była? Chcę się bawić dalej.
Tak, to nie był dobry pomysł.
Muminki po raz drugi zlekceważyły moje ostrzeżenie i zaprosiły Alicję
Łóżka i to akurat w tym domu. O.
Będę więc musiała inaczej z nimi porozmawiać.
Słowa czarownicy zabrzmiały naprawdę groźnie.
Gdzie ja jestem? Tatusiu, pomóż!
Coś podobnego.
Ciekawe, czy Muminek zauważy, że coś się we mnie zmieniło.
Na pewno powie, że woli cię taką jak przedtem.
Mi wyglądasz szałowo, jeszcze Muminek się w tobie zakocha.
Dziękuję. Jeśli ma choć odrobinę rozumu, na pewno wybierze mnie.
Słowo daję, ale wy jesteście naiwni.
<laughs> To ja!
A kim ty jesteś?
Królem Doliny Muminków.
Niemożliwe. Jesteś zbyt brzydki, żeby być królem.
A ja jestem pani Filifionka. Czego chcesz? Coś ty sobie ubzdurał, że niby kim jesteś?
A to...
Co ty mi tu opowiadasz?
To ja, Muminek!
Nasz Muminek jest ładny i miły i bardzo go wszyscy lubimy. Jest całkiem inny niż ty. Czy widziałeś się kiedy w lustrze?
A, co to? Jestem cały owłosiony, to straszne! Mamo!
Kim ty jesteś, zwierzaczku?
On twierdzi, że jest muminkiem, naszym synkiem.
To miałby być nasz Muminek? Rzeczywiście ma dziwne poczucie humoru.
Naprawdę jestem Muminek, mamo! Uwierz!
Nie wierzę ci. To nie może być prawda.
Odejdź, nie lubię kłamczuchów. Każ go wtrącić do ciemnicy!
Och, migotko.
Co tak na mnie patrzycie?
Cała twarz ci się zmieniła.
Czy ktoś ma lusterko?
Dobrze ci tak, głupia panno Migotko.
Jak ja wyglądam? Będę teraz musiała kupić sobie kapelusz albo turban.
Proszę.
Jak ja wyglądam? Ja tego nie przeżyję.
Jeśli tak bardzo tego pragniesz, nie będziemy cię zatrzymywali. Przepraszam cię, ale muszę to zrobić.
Tatusiu, są już blisko. Zaraz tu będą.
Nie bójcie się, kochane zwierzaczki. Ja ten tatuś będziemy się bronić do ostatniej kropli krwi.
Tatusiu Muminka, w imieniu prawa otwieraj! Jesteś otoczony!
Szturmujemy dom, to rozkaz! Uwaga, panowie! Wyważamy!
Tatusiu, czy zostaniemy tu na zawsze?
Oczywiście, że nie. Wymyślimy coś.
A masz jakiś pomysł, kochanie?
Jeszcze nie, ale na pewno będę miał.